Z tej strony Kacper. Dzisiaj chcę wam tylko pokazać kilka rzeczy, bo już dawno byłem po kąpieli, więc proszę się nie przejmować moim widokiem, więc już wstajemy. I już wam pokazuję, o co się rozchodzi. Te katalogi może go mieć niektórzy, ale nie wiem. I dzisiaj tylko wam chcę pokazać, jakie mam rzeczy w pokoju. Tutaj mam karty. Jestem. Tutaj mam gazetkę. Tutaj jak będziecie mieli to, to musicie mieć to. I tutaj mamy... Jak ktoś był z moich fanów na Wielkiej Ostry Orkiestry Świątecznej Pomocy na V I P siedzeniach, no chyba się spotkaliśmy, nie wiadomo. V I P siedzenie byłem. Um, o jeden dzień um, nagrywam szybciej. No więc na dzisiaj tylko to chciałam powiedzieć. Róbcie suby, lajki. Lajków musi być pełno, bo wtedy wam podziękuję i będzie. I też przesyłajcie sobie swoje linki na Face'a, Messengera i inne. No to od czego to zaczęliśmy? Od Minecrafta, no. Teraz mam nowy Minecraft. No i będziemy na tym Minecrafcie. Będę wam pokazywał nowe rzeczy, które możecie mieć. Jak macie czwórkę, to możecie sobie kupić na sklep Play i będziecie mieli. I to jest moja siostra Julka. No więc ja się z wami żegnam. Pa!
Pa.
Pomachaj. No to narciarz. Z tej strony właśnie Kacper Kiliański. I teraz możecie mnie przywitać. Kacper raczej Kiliański. Tak się nazwałem, bo wiecie, tylko takie mogłem zrobić, ale no okej. Okay. Witam was i do zobaczenia do kolejnego filmiku.